Justyna Markiewicz. Często okna budynku są lepsze niż T V. Ludzie w nich niczym aktorzy wcale nie płochliwi. Wychodzę późno, na spacer. Czasem się zagapię. Pomyślę, jak bardzo chciałabym tam być, ale nie potrafię. Zazdroszczę wąskich okien. To kuchnia, zdaje się. I na ścianach farba ruda. Jak deszczowy wrzesień, jakaś lampa wisi lekko. Rocznik dziewięć dziewięć. Ale widzę, że są szczęśliwi. Ach tak, mają siebie. Żarówka trochę za słaba, może wat sześćdziesiąt. Ale widzę prawie wszystko. Mogę nawet przysiąc, że widziałam raz ten jeden, jak pijali trunki, a potem wymieniali chętnie pocałunki tęskne. Nie uwierzysz, ale on ją nawet pocałował w rękę. Stałam tak, patrzyłam, cała oniemiała. Coś we mnie tęskniło nagle. W sercu smutek szalał i zaczęli tańczyć sobie, tak między półkami, na których ustawione były kubki z talerzami. Widziałam, jak na nią patrzył, choć miał okulary. Ona była szczęśliwa. On, choć nieco stary, wciąż miał sporo energii, pasji takiej, chuci, że widziałam w tamtej chwili, że jej nie porzuci, że ona oczkiem w głowie, że ją kocha bardzo. Wszak się oddawali oni takim słodkim tańcom. Nie wiedziałam, co leci u nich w odbiornikach, ale wyobrażałam sobie spokojną muzykę. A gdy zaczęli odpływać w swojej namiętności, postanowiłam zakończyć czułości tych seans, ażeby w domu, u siebie, umieć się pozbierać, kiedy zrozumiem, że nie mam z kim zatańczyć teraz. No i wróciłam sama. W domu byłam sama, jednak ta myśl niewinna o moich sąsiadach sprawiła, że chciałam na nowo mocno wierzyć w miłość. Zarumieniłam się bardziej niż ta ruda ściana. Czytał Czarek Papaj.